Witam Was w nowym odcinku z Brookhaven, ale nie możemy dotykać koloru czerwonego. Jak na przykład to, ale tu jest więcej rzeczy takich. Okej. Najpierw jeszcze nie wchodziłem do domu, bo sobie go dopiero zrespawniłem. Jedynie co teraz widzę czerwonego to to. No i jeszcze jabłko. Ale tak. A właśnie. Okej, idę na górę. No i nie ma czerwonego. Uff. Tam jest czerwone. Widzicie? No. No i idziemy. Okej. Pyk. No i pojedziemy sobie naszym oto autem. Ale tutaj co to jest? Nic ciekawego. Jeszcze jakieś głupie pudło. Idziemy. Ja wiem, co zrobić. Czekaj. 70 D. Czyli na maksa jak można. No i drifty. I dobra. To tak wolno jadę. Nie wierzę, że... No jest. Jak to może być? Nie wiem. Więc jedziemy tu. No i tu. Ui. To już noc? Ty. Dobra. Jadę do McDonalda. McDonald, McDonald, McDonald. Ale muszę się popatrzeć, czy tu jest więcej rzeczy czerwonych. Dobra, ja wychodzę stąd.
Okej. No i jedziemy zrobić jeden sekret Brookhavena. Oczywiście wjeżdżamy tutaj samochodem. Tak. Tak. Ale to jest... No. Idziemy do X-raya. No. O nie, tu jest czerwony kolor. I kolejny czerwony. Okej. To jest taki sekret po prostu. Jeju, jak dzisiaj jest mocny wiatr. Nie wiem, czy jakiś kiedyś nagram odcinek. Nie mam na razie pomysłu. O, już mam pomysł. Wjeżdżamy naszym pro autem. Może nie jest pro, no ale jest głupi. Dobra. Ja mam pomysł. I na jaki kolejny odcinek bym nagrał z Brookhavena. Na przykład taki, że już się rozgadałem. Iś? Na przykład taki, że jest tak, że jest po prostu, że nie mogę dotykać podłogi albo że nie mogę, nie wiem. Dobra, cyk. O. Dobra. W tym odcinku jeszcze nigdzie nie dotknąłem czerwono. W szkole jest niebezpiecznie. Z dala to robię. Z dala to zrobiłem. Więc powinno się nic nie zrobić. O, o.
Dobra, i jak nie idę tam. I don't quite find me. Dogecoin. Dogecoin. No i tu już się my god. Głupi słup. Dobra, ja idę na piechotę. Do metra. To jest tyle czerwonego, że ja już się niedługo zgubię. No i wpadnę na czerwony. Ale mam szczęście, że to był... Jak to? To nie był czerwony. What the... Uuu. Jedziemy do Prykowic. Przepraszam, że tak kaszlę, ale po prostu mam. I jedziemy na sam szczyt góry. A nie, to nie jest góra. Okej. No i ktoś ma tu domek, a tam jest mój. Dobra, jedziemy na górę. Autko, małtko. Nie. No i jak się wspiniemy, to kończę odcinek. Więc okej, jesteśmy. Może nie te w tym momencie. I nie na górze. Jest okej. Dzioba, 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 dzioba. Dzioba, dzioba, dzioba. Dzioba, dzioba, dzioba. Jesteśmy prawie na samej górze. Jeju, jaki dzisiaj wiatr.
Jeżeli wy też widzicie taki wiatr dzisiaj, to może zwiać mi dom. Żartowałem. Mój dom, nie jestem teraz w innym domu. Jestem u siebie. I jestem nie wiem gdzie. Więc nie powiem. Zepsuł. Ojej, jest! Udało się. Lądujemy na jakimś czymś. No i... Ale... Dobra, ja nawet wiem gdzie. Your happy birthday. To takie... Okej. Dobra. Ciemno. Prawie bym dotknął czerwonego, ale nie ma takich szans, że... Nie! Dotknąłem czerwone. Okej, będę kończył odcinek tutaj. Czemu jest głupi deszcz? Będziemy kończyć odcinek. I było fajnie. Nim.